Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek.
Dziwki!
<laughs> Gramy z grubym Lola. Co to jest za team, to ja nie... Jaki zajebisty skin na tego.
No, pocisnąłem mu, niech spierdala.
<laughs> O, zmienili te skille Morganie. W sensie miniaturki skilli. Co to jest za drużyna? Boże. Ej, maksuje się W, nie? U Morgany.
Kurwa, <laughs> grasz nam idzie? No to sam powinieneś wiedzieć.
<laughs> Nie.
They will suffer.
Ty, ja tego skina dostałem od ciebie, czy go się za darmo dostawało? Chyba mi go wylosowałeś, nie?
Szygi, szygi, szygi. Bego, bego, he, he, he.
A ty na ostatniej grze chyba grałeś nim, nie?
Uhu, he, he. Nie wiem.
W ostatniej albo przedostatniej. Ale serio, to jest wkurwiające. Że każdy ci pisze, że masz konto z eBaya.
No i dobrze, kurwa.
Feel my pain.
<laughs> Yo, yeah. Yo, no. <laughs> Boże, ogarnij się, dostaniesz bana na czat jak ostatnio.
Do not dally.
O Jezu, mam Riven na midzie. Ładny wpierdol dostanę.
Share in my torment.
Wiedziałem, żebyś się zamienił.
A tam topik to jest Malphite.
Przecież ty jesteś mądrzejszy.
No nie, myślałem, że tu będzie ten. Kto? Diana.
Brudna Dariana.
Dokładnie.
O.
Do not dally.
Co to jest naprawdę? Za drużyna. Ale wpierdol dostaniemy.
Share in my torment.
Nie wiem, w sezonie trzecim tak łatwo szła ta gra. Teraz z Golda nawet nie wyjdę.
They will suffer.
No nie. Zniknęła.
Jezu, ja mam 6 lat hit.
<laughs> Ja 8.
To o dwa więcej niż ja.
O, 9.
I'll have my revenge.
No nie. Nie mogę last hitować nic. O, zajebiście.
Padłem od tureta, a nie od niego, bo zjebałem.
<laughs> Ale ja nie ogarniam w ogóle. Takie opóźnione reakcje, że masakra.
Without mercy.
Ten Left 4 Dead też szedł jak gówno, to... No Lola widzę przechodzi.
Szlugi, <laughs> a nie, szlugi, szlugi, szlugi.
No właśnie.
Czakubara. Szlugi, szlugi, szlugi.
Ten stan on nie jest wkurwiający.
Do not doubt.
Tu, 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 tu.
Od kogo stan? A, od Riven, no.
<laughs> Ale ogar z tym stanem. Ale ten stan jest wkurwiający. 2 minuty później. Od kogo stan?
Torment.
O Jezu, ale nie umiem farmić tą Morganą. Co ty na tym topie?
Zabijam go.
<laughs> Oj, nie idzie ci coś. Ale naprawdę, zobaczyłem, cały ten sezon grasz jak gówno.
No. Czyli jak ty przez 4 sezony.
<laughs>
Jeszcze 7 następnych.
Kurde, nie będzie mnie stać na buty. Dobra, mam to gdzieś. Ale jestem głodny, jabłko tylko zjadłem. <laughs> 0-2, masakra. Zniknęła.
Zniknęła.
Jest.
Without mercy.
O fuck no. Chwilkę dłużej by dostała.
On pierwszy item składa tego. Frozen Hearta.
They will suffer.
On ma 123 armora już. W 6 minucie.
To ładnie.
No, zajebiście, w chuj.
<laughs>
Zajebiście w chuj jeszcze bardziej.
Have my revenge.
Lol, a i tak go klepę.
To dobrze, ciesz się.
No nie widzisz?
Dobrze, cieszę się.
Czeszę się, czeszę się.
Share my torment.
Spierdalaj.
Ojej. Ciągnie wara, o, tak gada.
Lol.
Kuba, hehe.
Co?
No tak powiedział przed chwilą. Hehe, Kuba.
Okej.
Szlugi, szlugi, szlugi.
No i fajna jest Morgana na midzie, czemu ją nikt nie gra już?
Bo się.
<laughs> Okej.
Zobaczysz w lejcie.
Słucham?
Zobaczysz w lejcie, co będzie robić ona, a na przykład Riven.
Tam, przesadzasz.
No nie, bo wszyscy mogą ci uciec z ulti. I hunger, hej.
<clears throat> O masakra, po tym meczu idę coś zjeść.
Share in my torment.
<laughs>
I'll have my revenge.
Jesteś głupi, naprawdę. Czemu tak ich trolujesz?
Czemu nie?
Naprawdę dostaniesz za to bana.
They will suffer.
No, farmę to bym sobie mógł poprawić trochę.
Feel my pain.
Spróbuję pójść na bota. 0-3. O kurwa, ej, my mamy fragi nawet.
Miałem 0,2, przed chwilą padłem 0,3, no kurwa, odkryłeś Amerykę, człowieku.
Idę, nie ma co.
Nigdy nie widziałem feedowanego Malphite'a, dlatego chcę to zmienić.
Niepotrzebnie miniony bili. Ta Riven też jest dobra.
They will suffer. I'll have my revenge.
Według mnie on bije to gówno tutaj. Nie bije? O lol. Jak on się nazywa?
O, ult poszedł.
Cutler.
Co się co nazywa?
Nazywa Scuttler, o.
Feel my
<laughs>
There is no
No i Frozen Hearta. Hehehe. Heheszki, kurwa ma.
<laughs>
200 armora, okej.
O
Biję po 39 z basica.
<laughs> O Boże.
Mają 120 AD.
I'll have my revenge.
<laughs> Nic po prostu to nie jest. Brakuje mi troszkę do pały.
Share in my torment.
Aż wyfreszował taką jest kurwą grubą.
Do not dally.
Mi zniknęła. Uuu.
No i co ja mam z nim zrobić, kurwa?
Share in my torment.
Ohoho. <laughs> Frozen Heart,
I'll have my revenge.
Kurde, no te miniony.
Feel my pain.
Znowu zniknęła.
Without mercy.
Bez kitu. Ten kurwa przyjeb śmierdzący spierdolił i teraz mówi się pyta mnie o dywizję, nie? On flashował i gankował Malphite'a pod turetem, wiedząc, że on ma 200 armora. I on sam bije ZD, no to kurwa no. Ty byś nawet tego nie zrobił, mimo tego, że jesteś wyjątkowo głupi.
<laughs> Ale ta dostaje na tym idzie. Chore.
They will suffer.
Masakra. Przestań.
Ja nie mogę nic zrobić, kurwa, spierdolino śmierdząca.
No to Boże, no to weź graj defensywnie.
Tam się graj defensywnie.
They will suffer.
Ja go zabiję, mając ulta i Ignite'a? A, raczej zabiję. On ma ulta czy nie? Czy spalił?
No jak myślisz, skoro ja go cisnę?
No, raczej spalił.
Feel my pain.
Nie, z basiców mnie zabił.
O Jezu, ale zwaliłem.
Ale przecież Morgana jest OP, no.
I'll have my revenge.
Tam ma piąty poziom!
Brudna Dariana. O. Idę, ja chcę ją zabić. O, kurwa, ty jesteś... Muszę ją zabić, żeby mieć jakiekolwiek...
Without mercy.
Chyba nie trafię jej z kół, no.
Share in my torment.
Morgi naprawdę jest fajna.
They will suffer.
Skoro mówi, że ta Riven jest w miarę dobra, to czemu ma 0,4?
Mówię, że jest właśnie beznadziejna.
Ha. No ogólnie słaby pik na ciebie. Jakby ty piera wzięła Lux albo Zerata, to byś mógł postać. Albo Azira.
Zjebałem. <clears throat> No na mnie Riven jest słabym pikiem.
Feel my pain.
Ale wątpię, by się spodziewała, żebym ja był na midzie.
Aha, bo tej tureta nie ma, o kurwa.
Boże, jaki ty jesteś po prostu gównem.
O.
1-5.
Jak ty, w każdym meczu.
To jest niepojęte.
Taki gówniany jak twój biceps.
On ma szósty poziom, ja nie wiem, co ona odpierdala.
An enemy has been slain.
A ta co odpierdala?
Have my revenge. Talk is over.
I tak ja to wykieruję, jak będę miał dwa itemy.
<laughs> O, ty to wykerujesz, kurwa.
Żebyś się nie zdziwił.
<laughs>
Już nic nie robisz, a to dopiero do 20 minut.
No. <laughs> O Boże, ale to coś gównem w tej grze.
No.
<laughs>
Jak twój ryj i biceps w jednym.
Share in my torment.
No, turetu w ogóle nie potrzebujemy. Share my torment. 504. 6-1 jest Darius, o Boże. Lee Sin też jest 6-1.
Feel my pain.
To zajebiście.
Boże, ale on jest twardy, mu nic nie bijesz. Nie wiem, ona ma chyba jakieś lagi, czy co?
No faktycznie nic mu nie bije. Zbiłem mu tyle samo co on mi. Człowieku, weź, naucz się komentować i widzieć.
No to mówię, że nic mu nie biłeś.
Kurwa, jesteś spierdolony do potęgi.
Without mercy.
<laughs> No, on ma całe HP, ty nic. <laughs>
No. Może dlatego, że ma flaska i miał jeszcze pota.
I'll have my revenge.
Odpalił trzy sobie, odszedł, no i tyle.
No nie, no nie twoja wina, że on się zabija. To jego wina, że on ma itemy.
Hmm?
Feel my pain.
Ja sobie gram, nie przeszkadzaj mi, człowiek.
<laughs>
Do not dally.
Boże, jakie gówno mi dropnęło.
No, ona się będzie cofać.
Without mercy.
<laughs> Boże.
They will suffer.
Ta ma 10 przed 11, że ją dorwał, no. O, ma tu warda. No to nie będzie mieć expa.
Share in my torment.
Żeby ten fit Malphite'a przypadkiem was nie zabił. Czasem hertem was kurwa zabije.
<laughs>
Zamrozi wasze serca, głupie kurwy. Mówiłem ci, nigdy nie widziałem nafidowanego Malphite'a, muszę zobaczyć.
No, super.
I'll have my revenge.
Aha, on kolczą jeszcze złożył, okej, 330 armora, okej.
O Boże.
Without
Ale gruba kurwa z niego teraz.
330 armora.
they will suffer.
Boże, co się dzieje?
Feel
O, Malphite idzie. No to spoko. Ten, co się wjebał tam w środek.
O Jezu, ale Malphite jest nawidowany, o kurwa. Aż mnie boli na topie. Tak, tak bije.
I'll have my revenge.
Ma full HP jeszcze przy was, o.
Do not doubt. I'll have my revenge.
20 sekund jest Drake.
No i spoko. Ja mam mało many. Give me mana.
Without mercy.
O Jezu, przecież się nie daje.
Do not doubt.
Trzeci Drake? Tak.
Feel my pain.
Uuu, ale on nic nie bije.
O Jezu, ale on bije, o kurwa. Jesus, ale damage.
Kto?
No Malphite, no ile mi wyjebnął.
<laughs>
Z Merkurów chyba najwięcej mi zadał.
Masakra.
Share in my torment.
<laughs> Rap Gnar. <laughs>
I'll have my revenge. Hitting me is like boxing with
Boże, ile ja jej biję.
Do not dally.
Nice hitbox, no w ogóle nie trafiłem. O Jezu, ziomuś. O chuj.
Double kill.
O Jezu, ja butów jeszcze nie kupiłem. <laughs> Ja się zastanawiam, co ja taki wolny jestem. I ta nowa Soraka jest dziwna. W ogóle nie ogarniam jej skilli.
Your team has destroyed a turret.
Jesteś w ogóle? Tak nic nie mówisz.
Muzyki słucham.
Aha. <laughs> Spoko. Boże, ale ci przeciwnicy są słabi.
No.
No co to jest w ogóle? Pokazuje się temu Lee Sinowi, żeby ją zabił po prostu.
Blindness is no
Soraka, ile HP.
Over.
<laughs> Ej, ona bije.
Enemy double kill. An enemy has been slain.
No nie. Za kurwa. O, poddali się, lol.
Nie masz czatu?
No dopiero teraz zobaczyłem.
Mhm.
Lol, ale dziwna gra, łatwa.
No, za łatwo.
To by było na tyle. Jak się podobało, to daj lajka, subskrybuj. Widzimy się w następnym odcinku. Gruby, weź się pożegnaj. Gruby, no Boże. Ech, on się zachowuje jak dziecko. Cześć.
Cześć.